Kontrowersje w sprawie ustawy phishingowej. Kolejny europejski kraj zbroi się jak Polska. Niepokojące zlecenie od Miedwiediewa w sprawie europejskich przywódców. A na koniec nowe fakty w sprawie rosyjskich szpiegów. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Lecimy!
A phishing email. If you receive a phishing email, the best thing to do is just ignore it and mark it as spam. You can also use anti-spam filters as a way to avoid these emails.
Po wakacjach ma zacząć obowiązywać nowa ustawa chroniąca nas przed podejrzanymi SMS-ami. Dokument trafił już do Sejmu. Każdego dnia tysiące Polaków otrzymuje podejrzane SMS-y, których dowiadują się o niezapłaconych rachunkach czy paczkach do odebrania. Najczęściej znajduje się w nich link do płatności, który jest niczym innym jak próbą oszustwa. Pierwotnym celem jest wyłudzenie danych, ale ostatecznie chodzi o kradzież środków. Chociaż wydawałoby się, że metoda jest doskonale znana, to w ciągu 2 lat liczba takich oszustw wzrosła z 7,5 tysiąca do aż 25 tysięcy, według Zespołu Reagowania na Incydenty Bezpieczeństwa Komputerowego. Często celem padają użytkownicy konkretnych serwisów lub banków, np. Allegro lub PKO BP. Dlatego rząd chce z tym walczyć. W Sejmie znajduje się ustawa o zwalczaniu nadużyć w komunikacji elektronicznej. Ma ona przynajmniej częściowo uchronić Polaków przed oszustwami za pomocą SMS-ów, telefonów oraz e-maili, które według szacunków ekspertów stanowią dzisiaj już 90% wszystkich oszustw w Polsce.
You will let your guard down. They often build entire pages and logins dedicated to looking like authentic banks or businesses.
No jeśli nasz rząd się za to weźmie, to możemy się spodziewać, jak w każdym przypadku, sporego sukcesu. Już nieraz tak było, na przykład tarcze antykryzysowe, pamiętacie, nie? Niesamowity ratunek z rąk pana Morawieckiego, niby mający nam pomóc finansowo w czasie pandemii, a jednak wprowadził w nasze życie coś jeszcze, takie dwa w jednym, bo w projekcie tarczy antykryzysowej znalazły się nawet zmiany kodeksu karnego, co z pomocą finansową dla narodu. Wydaje się, że nie za dużo ma wspólnego. A myślicie, że tym razem robią coś jedynie dla naszego dobra? Bo może, a co jeśli wprowadzone zmiany po raz kolejny będą zawierać pewne ukryte treści, które już nie będą tak pozytywne dla nas? A jak to ma działać konkretnie? Może zobaczmy. Janusz Cieszyński, minister cyfryzacji, przekonuje, że nowa ustawa wejdzie w życie prawdopodobnie po wakacjach i rozwiąże część problemów, z którymi borykają się Polacy. Dużą rolę odegra tutaj CSIRT NASK, który ma monitorować rodzaje oszustw. Dodatkowo sami użytkownicy na specjalnie stworzonej stronie będą mogli zgłaszać podejrzane treści. Na podstawie tej stworzonej będzie wzorzec wiadomości, który następnie trafi do firm telekomunikacyjnych. Te będą miały obowiązek blokować wszystkie tego typu SMS-y oraz e-maile, informuje Rzeczpospolita. Co ważne, wszystkie zablokowane wiadomości mają być po 14 dniach publikowane, co ma zdaniem rządu rozwiać wątpliwości co do zbyt dużej swobody decyzyjnej.
Poza tym ustawa będzie penalizować tworzenie sztucznego ruchu, a także spoofing, czyli podszywanie się pod inne firmy czy instytucje. Jeśli faktycznie będzie to działać po prostu tak, jak to opisują, czyli zwalczą te nieuczciwe firmy, jak najbardziej spoko. Jeśli jednak przemycą sobie jeszcze większą inwigilację, a pewnie tak będzie, no to ja już chyba wolę dostawać niechciane SMS-y. Następny temat.
Za nasz kraj uciekłabym.
Czy walczyłybyście o swój kraj?
A nie mówię po polsku.
Pojechałem by do Francji.
Do Francji.
Do Francji, ale jestem z Ukrainy i już uciekał do Polski.
Brytyjskie Ministerstwo Obrony otrzyma w ciągu najbliższych 2 lat dodatkowe 5 miliardów funtów, a celem w dłuższym okresie jest zwiększenie wydatków na obronność do 2,5% PKB, ogłosił brytyjski rząd. Inwestując w nasze siły zbrojne w perspektywie długoterminowej, będziemy gotowi na wyzwania dnia dzisiejszego i przyszłości. W ubiegłym roku zbyt wyraźnie widzieliśmy, jak globalne kryzysy wpływają na nas w kraju, z przerażającą inwazją Rosji na Ukrainę, która spowodowała wzrost cen energii i żywności, oświadczył w wydanym komunikacie premier Rishi Sunak. Wzmocnimy naszą obronę narodową od bezpieczeństwa gospodarczego po łańcuchy dostaw technologii i wiedzę wywiadowczą, aby zapewnić, że nigdy więcej nie będziemy podatni na działania wrogiego mocarstwa, zapewnił brytyjski premier. Jak zapowiedziano, dodatkowe 5 miliardów funtów zostanie przeznaczone na uzupełnienie i wzmocnienie brytyjskich zapasów amunicji, modernizację projektów nuklearnych oraz na sfinansowanie kolejnej fazy programu budowy okrętów podwodnych o napędzie atomowym wspólnie ze Stanami Zjednoczonymi i Australią. To ostatnie będzie przedmiotem rozmów Sunaka z prezydentem USA Bidenem i premierem Australii Antonim Albanese, którzy w poniedziałek spotkają się w Kalifornii.
Za to, ile jest tutaj skarg na to, co się dzieje.
Znaczy warto walczyć za wolność, nie? Myślę, że to jest chyba najlepsza odpowiedź.
Generalnie ta sonda, którą przed chwilą mogliście zobaczyć podczas slajdu, pochodzi z naszego drugiego kanału Co Mówią, w której zapytaliśmy się właśnie o obronę naszego kraju, czy by pomagali, czy by nie pomagali Polacy. Zobaczcie koniecznie, link macie w opisie. No i co wy o tym wszystkim w ogóle myślicie? Z każdej strony słychać tylko, jak to się wszyscy zbroją. Widać, że każdy chce być przygotowany na ewentualny konflikt, który w tym wypadku wydaje się nieunikniony, ale to nie jest najlepsze, bo o nas też ostatnio sporo się pisało. Posłuchajcie tego. Podczas gdy francusko-niemiecka oś jest zmęczona NATO, coraz wyraźniej dokonuje zwrotu w stronę swojej wschodniej flanki, gdzie Polska wyrasta na militarnego lidera Europy, ocenił niedawno brytyjski dziennik The Times i cytuję generała Bena Hodgesa, byłego dowódcę amerykańskich wojsk lądowych w Europie, który mówi: wydaje się, że środek ciężkości w Europie przesunął się na wschód. Szwecja i Finlandia zmieniły swoje pozycje w kwestii obronności. Państwa bałtyckie stoją mocno. Rumunia wzmacnia swoje pozycje wojskowe na Morzu Czarnym.
No i to już jest dość niepokojące. Ale proszę, żeby pozostać obiektywnym, to francuskie Le Figaro także porusza temat Polski. Polska dąży do stworzenia największej armii lądowej w Europie. Od początku rosyjskiej inwazji na Ukrainę Warszawa podpisała kilka kolosalnych kontraktów zbrojeniowych na czołgi, działa samobieżne, wyrzutnie rakiet. Jeszcze przed kontraktami z Koreą Południową Warszawa już wiosną zamówiła 250 amerykańskich czołgów Abrams, aby zastąpić stare czołgi z czasów sowieckich wysłane na Ukrainę i inne ciężkie uzbrojenie, przypomniał francuski dziennik. Czyli wszyscy nagle są zachwyceni naszym zbrojeniem i chcą robić to samo, żeby tylko to skupianie uwagi międzynarodowej podczas tak silnego napięcia między wschodem a zachodem nie skończyło się dla nas tragicznie, bo jeśli w ten sposób straszy się Rosję potęgą polskiej armii, a nie armii NATO, to wiecie, żebyśmy nie okazali się kozłem ofiarnym tego całego konfliktu. Następny temat. Może jeszcze przysłonię troszkę, bo widzę, że po obiektywie wam chyba daję, co? O, tak chyba będzie nieco lepiej, nie? Następny temat.
Now, a former commander with the Russian paramilitary Wagner Group, which Russia uses to carry out some of its fighting in Ukraine, has deserted and claimed
Grupa Wagnera wyznaczyła 15 milionów dolarów nagrody za głowę ministra obrony Włoch Guido Crosetto. Miał za tym stać były prezydent Rosji Dmitrij Miedwiediew, twierdzi włoski dziennik Il Foglio. Według gazety informacje służb specjalnych na ten temat przekazano szefowi resortu około 10 dni temu. Jak twierdzą włoskie media, za pogróżkami pod adresem ministra obrony ma stać były premier i prezydent Rosji Dmitrij Miedwiediew, wiceprzewodniczący Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej. Zauważa się, że wiadomość o nagrodzie została ujawniona kilka dni po tym, gdy minister Crosetto powiedział, że znaczny wzrost napływu migrantów do Włoch to rezultat strategii konfliktu hybrydowego, prowadzonej przez grupę Wagnera. Hipotezę tę potwierdzili także inni politycy koalicji rządowej. Sam minister Crosetto napisał na Twitterze: codziennie krążą informacje, mniej lub bardziej wiarygodne, mniej lub bardziej miłe, które ten, kto zajmuje się bezpieczeństwem republiki, ma obowiązek zweryfikować, pogłębić, jeśli to konieczne, zwalczać. Publiczne mówienie o tym nie służy i nikomu nie pomaga, ocenił minister obrony. Szef dyplomacji, wicepremier Włoch Antonio Tajani powiedział w telewizji RAI, odnosząc się do wiadomości o nagrodzie: to niedopuszczalne, jesteśmy między tym, co śmieszne, a co jest kryminalne.
Russia uses to carry out some of its fighting in Ukraine, has deserted and claimed asylum in Norway.
No to jest konflikt i jak to podczas konfliktów bywa, wszystkie środki zdają się być dozwolone. Czy to już przesada, żeby próbować pozbyć się konkretnych osób w tym przypadku To nie wiem, zostawcie nam swoje opinie na ten temat w komentarzach, niemniej jednak sprawa jest poważna. Trzeba pamiętać, że częścią obecnego konfliktu są, jak sami to ujmują, działania hybrydowe, do których zaliczyć możemy również i propagandę. Skąd mamy z jednej strony wiedzieć, czy to nie właśnie jakaś akcja propagandowa mająca na celu jedynie wystraszyć włoskiego ministra obrony, ale z drugiej strony, gdzie są jakieś dowody stanowiące, że taka nagroda faktycznie została opublikowana. No i właśnie dużo się słyszy na temat takich tematów, ale mało kto jest w stanie faktycznie to udokumentować, więc może przejdźmy dalej.
Zadań należało między innymi rozpoznawanie, monitorowanie i dokumentowanie transportów z uzbrojeniem realizowanym na rzecz Ukrainy.
Przynajmniej 50 urządzeń elektronicznych do szpiegowania zamontowała rozbita przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego siatka agentów pracujących na zlecenie rosyjskiego wywiadu. Jak ujawnił RMF FM, zlikwidowana grupa monitorowała transporty z pomocą wojskową dla Ukrainy i miała przygotowywać w Polsce akcje dywersyjne. Jak potwierdzają służby, działania związane z likwidacją siatki są kontynuowane. Funkcjonariusze, jak informuje reporter RMF FM, ustalają kolejne osoby mające związek między innymi z zakładaniem internetowych kamer przy szlakach komunikacyjnych, którymi poruszają się transporty z bronią dla Kijowa. Z drugiej strony trwa poszukiwanie kolejnych kamer i nadajników. Teraz mundurowi skupiają się na obiektach inżynieryjnych, czyli sprawdzają wiadukty i mosty na kluczowych trasach biegnących do przejść z Ukrainą pod kątem zamontowanego sprzętu elektronicznego. Badane są też obiekty magazynowe w pobliżu tras kolejowych, które zostały wynajęte po wybuchu konfliktu. Chodzi o sprawdzenie, czy są tam na przykład kamery. Podobnie szczególną uwagę służby poświęcają szukaniu szpiegowskiego sprzętu przy wschodnim odcinku autostrady A4 na Podkarpaciu, chociażby na parkingach przy tej trasie. Jak się dowiedzieliśmy, rozpracowywanie szpiegowskiej siatki trwało kilka miesięcy. W ostatnich dniach Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zatrzymała 9 osób podejrzanych o współpracę z rosyjskimi służbami specjalnymi. Podejrzani prowadzili działania wywiadowcze przeciwko Polsce oraz przygotowywali akty dywersji na zlecenie rosyjskiego wywiadu, powiedział. Wobec 6 z nich sąd zastosował tymczasowe aresztowanie. Prokuratura postawiła im zarzuty szpiegostwa na rzecz Rosji oraz udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. Wobec 3 zatrzymanych osób wczoraj zatrzymanych trwają czynności prokuratorskie, podkreślił Kamiński.
Zdecydowane i niezwykle skuteczne działania doprowadziły do neutralizacji tego zagrożenia.
ABW jest w posiadaniu dowodów, że podejrzani byli na bieżąco wynagradzani przez rosyjskie służby specjalne w ramach działań wywiadowczych. Członkowie grupy otrzymywali systematycznie wypłaty na zrealizowane zadania, kontynuował. Jeśli faktycznie tak było, to tu znowu bardzo dobrze i słusznie, że zrobiono z nimi porządek. Polowe zapewne od razu, a drugą stronę po wykonaniu zadania, tak się w filmach przynajmniej słyszało. W tym wypadku z drugiej połowy zdaje się chyba nie dostaną. Ot taka ciekawostka na koniec materiału. Napiszcie nam koniecznie w komentarzach, co wy w ogóle o tym sądzicie. Czy waszym zdaniem to faktycznie byli skrajnie niebezpieczni rosyjscy szpiedzy, czy może po prostu to jest akcja propagandowa ze strony naszych służb. Czekam na wieści z waszej strony. Trzymajcie się ciepło, no i hej.